Dzień dobry, witam Was razem z Nikosiem. Patrzcie. Okej, moi drodzy, ja jestem właśnie po rozmowie z klientem na Zoomie i powiem Wam, że może z tego coś fajnego wyniknąć, bo współpraca dotyczy YouTube'a. Zobaczymy, wszystko zobaczymy, ale już się jaram. Pomontowałam już filmy dla klientów na TikToka, jeszcze muszę dokończyć kilka rzeczy i lecę w końcu po śniadaniowe rzeczy. Dzisiaj mam ochotę w ogóle na coś słodkiego na śniadanie. Także zabiorę Was też na zakupy, dokończam tą najważniejszą, najpilniejszą pracę, jakieś maile, jeszcze chyba z dwa montaże mi zostały i lecimy zrobić coś pysznego. To jeszcze się pochwalę naszym wczorajszym dziełem razem z Werką. Nie, no dobra, żartuję, Werka sama to wycinała. Wykonała taką dynkę do filmów na TikToka dla Noble. Tutaj proszę bardzo, świeczka Noble, tarta dyniowa jest przepiękna. Jak jest zapalona, to naprawdę w całym pokoju pachnie no, ciastem korzennym jakimś. No i tu jest też jedna świeczuszka. I wczoraj zapalałyśmy i wyglądało przepięknie i pachniało, no niesamowicie. Koniecznie musicie sobie obczaić na www.shopnoble.com te świece, bo są obłędne. Tutaj proszę bardzo, moje ulubione batony z Biedronki, koniecznie niebieskie. Są przepyszne. Tak to się kończy, jak się je tak późno śniadanie. Przekąska szybka jeszcze przed. Szybka chwila na spowiedź. Powiem Wam, że jestem człowiekiem, który jest chyba uzależniony od adrenaliny. Właśnie kroiłam, będąc... Chciałam <laughs> powiedzieć, że właśnie kroiłam buraczki i tofu, które jest całe w sosie, będąc w białym dresie. I chciałam powiedzieć, że jestem zwycięzcą, bo się nie upierdzieliłam, ale to wszystko zmienia. I to nawet nie jest tofu ani buraczek. No to ten właśnie się pakuje na tańce. <laughs> Dzień dobry, idziesz ze mną? Gadusiu. Okej, ja się odzywam już z domu. Powiem Wam, że na tych tańcach było naprawdę super, chociaż czułam się jak drewno. Dziewczyny tam naprawdę już niektóre ogarniały super, a ja byłam takim koślawym ludzikiem, który nie wiedział jak głową, jak ramionami. No wiecie, pierwszy raz po prostu na tańcach, na takich profesjonalnych, gdzie No już nie robisz po prostu freestylu klubowego, tylko tańczysz jakiś, nie powiem nawet choreografię, bo to za duże słowo, ale takie wiecie, ruchy, które mają wyglądać jak mają wyglądać. Postaram się tam chodzić kilka razy w miesiącu i mam nadzieję, że za każdym razem będzie lepiej, nie gorzej. <laughs> Ale do teraz mam zakwasy na szyi po tych wszystkich ruchach, bo tam był taki, wiecie, głową i w ogóle. Ale fajna zajawka, podobało mi się. Dzień dobry, witam w kolejnym dniu i to wieczorem. <laughs> Jesteśmy właśnie w Luna Park. Dostałam zaproszenie razem z Kacprem na to, żeby tutaj przybyć, zobaczyć, co ciekawego mają. Jutro jest wielkie otwarcie, a ja właśnie tak przedpremierowo tutaj mogłam się udać i powiem Wam, że już teraz wygląda naprawdę fajnie. Mamy tutaj od groma instalacji ze światełkami, także to, co lubię najbardziej. Teraz czekam na Kacpra, on będzie za jakieś 15-20 minut i zrobimy sobie spacer po tym obiekcie. Tak się czuję, jakby były już święta <laughs> przez tą atmosferę, to, że mam taką grubą czapkę, no po prostu piękna sprawa.
Ty mówisz.
Co? <laughs> Kacper, jak za dużo światełek się naogląda. Słyszycie tę melodię? Święta na 102. <laughs> Powiem Wam, że w ogóle to wygląda tutaj wszystko już rewelacyjnie, ale myślę, że dopiero zimą będzie ten właściwy klimat, że śnieżek, pełno lampek. Na pewno tutaj wpadniemy drugi raz wtedy, ale i tak mega. Ej, ognisko tutaj jest.
No przecież mówiłem ci przed chwilą.
Prawdziwy król. Cheers! Oh yeah. Szok, szok.
Niedowierzanie.
Myślę, że nadszedł moment, gdzie może powinniśmy porozmawiać troszeczkę o tym, że wchodząc na ten kanał widzicie ponad 30 tysięcy subskrybentów, a teraz na ostatnie filmy, gdzie macie 100, 200, 300, 400 odsłon, pewnie dużo z Was się zastanawia, o co w ogóle tutaj biega. Żeby Wam wytłumaczyć, chyba muszę wrócić do samych początków, gdzie mając bodajże 19 lat założyłam ten kanał. Czyli to wszystko trwa już 6 lat, bo mam 25, starość nie radość. I zakładając kanał Typowa M, stwierdziłam, że to będzie kanał rozrywkowy, będę robiła jakieś challenge, będę testować jakieś dziwne rzeczy. Dzięki temu właśnie zyskałam takie kolaboracje jak test słodyczy z Francji ze Stewartem, potem nagrywałam też sukanek z DJ Show, Chanelą, więc to wszystko wzięło się <laughs> od tych challenge'y, od tych testów. No mogę być szczera z Wami, że nigdy to nie było w 100% to, co ja chciałam nagrywać.
To było bardziej pod wyświetlenia, pod to, co wtedy się dobrze klikało. No i nadszedł moment po chyba 2 latach prowadzenia mojego kanału. Ja to prowadziłam w ten sposób, że to nie było, że 5 filmów tygodniowo, ale jak był jeden film, to było super. No i powiedzmy, że te 1,5 roku mija. Ja już czuję się totalnie wypalona. Czuję, że nagrywanie tych takich właśnie rozrywkowych ekscesów to nie jest to, co ja chcę robić. I postanowiłam, że zrobię sobie przerwę od YouTube'a, skupię się na Instagramie. Też rzeczą, która sprawiła, że właśnie odeszłam od YouTube'a, było to, że dużo pracowałam, studiowałam, a montaż pochłaniał 5-6 godzin jakby w ciągu tygodnia, żeby to wszystko ograć. Także po pierwsze był to dla mnie czasochłonna sprawa, po drugie ja czułam się wypalona, po trzecie w pewnym momencie też wyświetlenia zaczęły spadać, a kiedyś miałam coś takiego, że jak nie wiem, film nie miał 10-20 tysięcy, to w ogóle dla mnie to było bez sensu, żeby on był na tym kanale. Czyli wiecie, takie trzy powiedzmy czynniki sprawiły, że dawna Michalina powiedziała stop, idziemy na Instagrama. Po drodze miałam jakieś powroty na ten kanał. No i już wtedy próbowałam z treściami takimi bardziej kobiecymi, tu uroda, tam jakieś takie modowe sprawy i też w pewnym momencie już się taka poczułam, że ech, jak to nie ma tyle wyświetleń, to bez sensu w ogóle nagrywać, tracić czas. Jakby totalnie tak do tego podchodziłam, ale to myślę, że głównie ze względu na to, że nie miałam w tym momencie pasji do tego. Miałam słomiany zapał, powiedzmy sobie szczerze. Wstawiałam coś przez miesiąc, nie widziałam efektów, rezygnuję. No i doszło do tego, że ja takich powrotów miałam kilka i przez to potraciłam Was. Straciłam osoby, które regularnie szukały mnie na tym kanale. A ja przez te takie tu wracam, potem odchodzę. Po prostu straciłam. I teraz jakby z decyzją, że wracam, z decyzją, że chcę być znowu tutaj regularna, chcę znowu stworzyć społeczność, bo moim zdaniem YouTube'owa społeczność jest tak mocną sprawą, tego nie osiągniesz na Instagramie ani na TikToku. Serio. Ja bardzo zatęskniłam za tą społecznością. I pierwszy raz zrozumiałam, że kurde, tu są żywi, świetni <laughs> ludzie, którzy chcą mnie oglądać, którzy czekali kiedyś na te filmy, ja ich zawiodłam, a teraz chcę to odnowić, spróbować, dać sobie jeszcze tą szansę. I wiem, że teraz patrząc na to, co dzieje się z moimi wyświetleniami, gdzie macie właśnie 100, 200, 300, dużo osób sobie myśli, że po co w ogóle wracasz? A ja nawet mogę tutaj tworzyć w tym momencie dla tej setki. Może nawet nie jesteście aktywni, oglądacie to i nie wiem, zostawicie łapkę w dół, łapkę w dół, <laughs> łapkę w górę. <laughs> Nie wiem, co zrobicie z tym, ale dajcie mi czas, dajcie mi jeszcze raz szansę kolejną. Nie chcę jej teraz zmarnować. Mam nadzieję, że zbudujemy tutaj społeczność na nowo i okaże się ona mocniejsza niż kiedykolwiek wcześniej była. Możecie pisać, co chcecie zobaczyć, Czego więcej, czego mniej. To jest miejsce dla nas. Chcę po prostu stworzyć taką fajną przestrzeń, gdzie będziemy mogli rozmawiać, dyskutować. Ja jestem przede wszystkim zdeterminowana i chcę być dla Was regularna. Dla 100 osób, 200, 300. Chcę być dla Was regularna i tak będzie.